Jesteśmy nad Jeziorem Studzienicznym. Miejsce szczególne, ponieważ tutaj tak naprawdę od XVIII wieku zamieszkuje eremita. Wszystko łączyło się z obecnością kamedułów w tym regionie. Jeden z pustelników kamedulski tutaj zamieszkał jako eremita. Później to miejsce było puste i wreszcie przyszedł tutaj Wincenty. Był to żołnierz z Litwy. On tutaj zamieszkał i bardzo długi czas tutaj przebywał. On poszedł do papieża Piusa VI w pierwszej pielgrzymce. Tam wyprosił 4 odpusty dla tego miejsca. Jest to odpust na zesłanie Ducha Świętego, świętą Annę, świętą Teklę, która jest patronką eremitów, oraz świętego Nepomucena, patrona spowiedzi. Tutaj jest studnia, która daje wodę bardzo świętą. Dlatego ludzie przybywają, obmywają oczy, ciało. A kościół został zbudowany już pod koniec XVIII wieku, murowany kościół, kościół, który posiada w sobie kopię obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej. Tutaj przybywają pielgrzymi. W 1995 roku, 17 września, była koronacja papieskimi koronami tego obrazu, ale w 1999 roku przybywa święty Jan Paweł II. To była przedostatnia pielgrzymka do ojczyzny. On tutaj przybywa, on tutaj się modli, on tutaj uświęca to miejsce. Tutaj jest figura świętego Jana Pawła II, ale także jest cała tablica pamiątkowa, która pokazuje Ojca Świętego. Zauważmy, 9 czerwca w 1999 roku tutaj się modli, nawiedza to sanktuarium. Jest wtedy właśnie w Ełku, jest na Wigrach, prawda, tu wtedy płynie tym swoim stateczkiem. Także to miejsce w jakiś sposób wybiera, aby jeszcze bardziej Pan Bóg przemówił do świata poprzez piękno przyrody i poprzez właśnie życie eremitów, którzy tutaj pokazali, że oderwanie od świata pogłębia naszą wiarę. Podejdźmy jeszcze do studni. Tu jest ta woda, prawda? Woda święta, gdzie obmywamy oczy, obmywamy ciało, prosząc właśnie, aby poprzez modlitwę Bóg dokonywał cudów. Chcę także ofiarować wszystkich chorych w tym miejscu. Niech Pan Bóg ich uzdrawia. Maryjo, uzdrowienie chorych, módl się za nami.
Módl się za nami.
Tutaj mieliśmy mszę świętą, prosząc o łaski dla naszych rodzin, dla chorych, a przede wszystkim dla babci, dla dziadków, dla wszystkich, którzy noszą imię Joachim, Anna, ponieważ dzisiaj właśnie przypada dzień odpustu świętej Anny. Bogu dziękujemy, że jesteśmy tutaj 26 lipca. Te liczne wota po jednej i po drugiej stronie świadczą o tym, że tutaj przybywają ludzie, którzy uzyskają czy uzyskują, prawda, te łaski, o które z ufnością i z wiarą głęboką proszą. W środku jest relikwiarz świętego Jana Pawła II, obraz, który jest kopią obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej, ale także wizerunek Jana Pawła II. Tutaj kiedyś była to wyspa, gdzie do pustelni eremitów prowadziła kładka. W ostatnim czasie usypano taki wał, gdzie wyspa została połączona z lądem. Przed nami statek wycieczkowy, ale takim mniejszym statkiem tutaj kiedyś płynął Jan Paweł II.